Paryż. Stolica i największa, bo licząca ponad dwanaście milionów mieszkańców aglomeracja Francji. W Europie i na świecie miasto kojarzone jest przede wszystkim z wieloma zabytkami i muzeami. Jest też często uważana za światową stolicę architektury, mody, rozrywki, kultury i nauki. Niestety, tak jak każda metropolia, Paryż ma swoje ciemne strony. Do jednej z nich zalicza się problem bezdomności.
Paryż to nie Francja. Wyjątkowością Paryża jest to, że wszyscy imigranci przyjeżdżają do Paryża i ich jest tutaj bardzo dużo i trzeba było znaleźć odpowiedź na, na wszystkie sytuacje.
Okay. And in London, what did you do in London? You asked for asylum in London or not?
Bezdomność w Paryżu ma wiele aspektów. Osoby bezdomne to nie tylko Francuzi. Większość stanowią raczej imigranci, głównie z Europy Środkowo-Wschodniej i z Azji. Osoby bezdomne dodatkowo borykają się z innymi problemami, takimi jak uzależnienia, niepełnosprawność, kłopoty ze zdrowiem czy też konflikt z prawem. Politykę socjalną w zakresie rozwiązywania problemów osób bezdomnych francuskie władze prowadzą kompleksowo na wszystkich szczeblach administracji – miasta, regionu, departamentu i prefektury.
Wszystkie te organizmy pracują razem nad polityką socjalną. Oni wszyscy muszą się ze sobą dogadywać na temat, kto czym się zajmuje. Na przykład Ministerstwo Zdrowia płaci ośrodkom socjalnym, które zajmują się leczeniami bezdomnych.
Co nas uderzyło w Paryżu, jeśli chodzi o y, sytuację osób bezdomnych? Osoba mm, nie posiadająca stałego miejsca zamieszkania, nie posiadająca dokumentów, może być objęta pomocą medyczną, może mieć y, swoją własną kartę ubezpieczenia zdrowotnego. Warte podkreślenia jest również y, otoczenie opieką i wsparciem od strony psychologicznej i od strony takiego doradztwa w różnych dziedzinach życia.
Jeżeli pracownik socjalny, który pracuje na ulicy z bezdomnymi, ma jakiś sen, to przynajmniej dopchnąć go do stabilizacji tego bezdomnego.
Stabilizacja to wyższy stopień pomocy społecznej osobom bezdomnym w Paryżu. Klienci ośrodka stabilizacyjnego są zmotywowani do wyjścia z bezdomności, znalezienia mieszkania i pracy, są gotowi do usamodzielnienia i podjęcia niezależnego życia. Zanim to się stanie, jeśli w ogóle się stanie, osoba bezdomna musi przejść długi i skomplikowany proces wsparcia.
Ogromny wpływ na system wsparcia osób bezdomnych w Paryżu wywarła psycholog Aneta Cebera, która skatalogowała szeroki wachlarz usług paryskich placówek działających na rzecz bezdomnych. Rozpoznanie potrzeb osób bezdomnych było podstawą skierowania ich do konkretnej organizacji.
Jako stażystka pracowałam tutaj w tym ośrodku i później jak skończyłam studia, to zaczęłam pracować na prewencji i zaczęłam być w kontakcie z bezdomnymi Polakami i stworzyłam pierwsze dyżury polskie w ośrodku dla bezdomnych uzależnionych i prefekt Paryża zrobił taki konkurs na projekt, jak pomóc <laughs> polskim bezdomnym, bo po prostu sobie nie radzili. To był prawdziwy problem tutaj z Polakami. Zrobiłam diagnostykę terenu, poszłam na teren, porozmawiałam z bezdomnymi Polakami, porozmawiałam z partnerami socjalnymi, jakie są ich potrzeby, co by chcieli, co by nie chcieli. Nikt nie chciał, bo to, że tak powiem, projekt tylko dla jednej populacji, to ich to nie interesuje. Jesteśmy we Francji, tutaj wszyscy jesteśmy braciami, siostrami i tak dalej. Napisałam projekt i dostałam na to fundusze. Na początku było tylko dla Polaków i dla Rosjaninów. Właśnie wtedy stworzyłam Boćkę. Stworzyłam projekt Bociek.
Bociek to nie tylko nazwa projektu, ale też wykwalifikowanej kadry specjalistów, którzy każdego dnia świadczą swoje usługi osobom bezdomnym w różnych placówkach socjalnych w Paryżu.
Wy musicie przyjść do mnie do biura po te dokumenty o dziewiątej trzydzieści. Bociek jest ekipą, która spina wszystkie działalności innych organizacji socjalnych na rzecz bezdomnych. To jest ekipa i sieć, sieć pomocy. Celem naszej działalności to nauczyć migrantów rozmawiać z ekipami tutaj socjalnymi, znaleźć klucze, którymi mogą się porozumiewać, jak nas nie ma i żeby to w obie strony działało.
Actuellement, à itinérance, euh, il y a euh, trois intervenants.
Aktualnie na dyżurze pracują i przyjmują klientów trzy osoby z naszej ekipy. Z punktu rosyjskiego przyjmuje pracowniczka socjalna, która prowadzi również kurs języka francuskiego, oraz psycholog, która prowadzi indywidualne terapie dla osób mówiących po rosyjsku. Mamy też asystentkę socjalną, która nam udostępnia ośrodek Charonne i która przyjmuje wszystkich bezdomnych. Jestem też ja, jako pracownik socjalny pracuję z bezdomnymi Bułgarami. W większości pracujemy z bezdomnymi polskimi, rosyjskimi i bułgarskimi.
Donc on travaille avec le public russophone, euh, polonophone et bulgarophone.
Człowiek ma pewne słabości i które normalnie zmuszają, żeby normalnie człowiek poszedł na dno, no to właśnie organizacja Bociek podaje rękę. No i przychodzę właśnie tutaj i oni mi pomagają. I się rozładuję, do kina se pójdę, pójdę se do muzeum, pójdę sobie do katakumbów, gdzie mi tam kurka wodna pozwalają, zorganizują to, to ja tam z nimi idę.
Z pomocy fachowców mobilnej ekipy Bociek korzystają osoby bezdomne spotkane w czasie streetworkingu lub też będące klientami innych ośrodków. Naszą uwagę zwrócił paryski ośrodek dla bezdomnych uzależnionych Charonne.
Ośrodek został otwarty w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Dziś przewija się przez niego około stu osób dziennie. Są to bezdomni i zagrożeni bezdomnością uzależnieni od narkotyków, alkoholu i środków psychotropowych.
Dobra, spokój się, ej, morda, ej, morda!
Powodem i motywem powstania ośrodka była prewencja i redukcja ryzyka związanego z konsumpcją narkotyków przez osoby, które nie doszły czy też nie dojrzały jeszcze do wychodzenia z uzależnienia. Na powstanie ośrodka miał też wpływ wybuch epidemii AIDS pod koniec lat osiemdziesiątych w kręgu osób uzależnionych. Należy podkreślić, że osoby bezdomne uzależnione, które korzystają z usług ośrodka Charonne, nie są zmuszane do podjęcia leczenia czy wychodzenia z nałogu. Przeciwnie, mogą się zaopatrzyć w nowy, sterylny sprzęt niezbędny do aplikacji narkotyków. Spożywanie substancji odurzających jest na terenie ośrodka zabronione, ale pewność, że klienci ośrodka użyją na przykład czystych strzykawek po wyjściu na ulicę, redukuje zagrożenie otoczenia. Wielu klientów w trakcie pobytu w ośrodku Charonne daje się jednak namówić na terapię, niektórzy zaś wychodzą nawet z uzależnień.
Alors les gens qui viennent ici
Osoby, które przychodzą do ośrodka, mogą się ubiegać o ubezpieczenie zdrowotne i zameldowanie, bez względu na to, czy przebywają we Francji legalnie, czy nie. Trzeba wziąć pod uwagę, że trzy czwarte osób przychodzących do ośrodka nie ma legalnych dokumentów. Zatem oprócz problemów z narkotykami i z alkoholem mają też problemy prawne. Często więc pierwsze działania pracowników socjalnych sprowadzają się do pomocy w uzyskaniu albo odzyskaniu praw socjalnych, potem zaś na pomocy w znalezieniu klientom schroniska przez pogotowie społeczne.
One week. Okay? Next Tuesday. Okay?
Myślę, że nad każdym z etapów wychodzenia z bezdomności pracuje się nad uzależnieniami. Dlatego, że uzależnienia pojawiają się w pewnym momencie życia tej osoby i w zależności czasami yy, nawet nie wiemy dlaczego osoba nagle się stabilizuje albo przestaje ćpać. Jeżeli wyrabiamy dokumenty i nagle w momencie, kiedy mają dokumenty, wiedzą kim są, wchodzą na stabilizację i coś się dzieje w ich głowie i, i sami się stabilizują. Czyli praca socjalna, pracownika socjalnego, terapeuty uzależnień i lekarza, wszyscy pracują razem nad osobą i to osoba decyduje w momencie, kiedy ona przestanie albo nie przestanie. Jak nie przestaje, to znaczy, że żeśmy jeszcze nie dotknęli do jakiegoś punktu, no, tego przełamania. To jest przykład empowermentu.
Est-ce que vous voudriez qu'on qu'on discute avec vous dans votre chambre? Est-ce qu'on pourrait venir dans votre chambre discuter avec vous? Non.
Jean-Marie, czy możemy z panem porozmawiać? Otworzył pan z ciekawości okno, więc może z ciekawości pan z nami porozmawia.
Cinq minutes, Jean-Marie.
Pięć minut, Jean-Marie.
Cinq minutes.
No dobrze.
Ah.
C'est très bien.
Ah, super, on a réussi.
Super, idziemy.
On va voir Jean-Marie.
Oui, je me sens très bien dans ces lieux.
Tutaj jest mi bardzo dobrze, jest przyjemnie i spokojnie, więc dobrze się tutaj czuję. I Karine się zajmuje razem ze mną sprawami socjalnymi i administracyjnymi. W ośrodku stabilizacyjnym mogą przebywać w sumie pięćdziesiąt dwie osoby, samotne kobiety i samotni mężczyźni. Mieszkania są jedno- albo dwupokojowe. Klienci mają różnego typu problemy, brak dokumentów i dachu nad głową, ale też uzależnienia, z których do końca jeszcze nie wyszli. Klienci mogą przebywać w ośrodku bezterminowo, mają kontrakt na czas nieokreślony i podpisują jedynie zobowiązanie do przestrzegania regulaminu.
Ciekawe było to, że ten ośrodek integruje również mieszkańców tej dzielnicy. Jest to zrobione na zasadzie klubu sąsiedzkiego. Każdy może tam przyjść, wziąć udział w zajęciach, nie tylko mieszkańcy, czyli osoby wychodzące z bezdomności. Zapobiega to stygmatyzacji i sprzyja integracji.
Uh, I like this place because when I compare this place to
Bardzo lubię to miejsce, ponieważ jeśli porównam je do miejsca, skąd pochodzę, to Francja jest krajem, który naprawdę kocha ludzi.
human beings.
C'est vrai que dans ce centre, je ressens pas l'image du sans-abri.
Faktycznie osoby, które tu przebywają, nie mają poczucia, że są bezdomne. Być może dlatego, że ośrodek jest odnowiony, wyremontowany, elegancki i sprawia dobre wrażenie. Mieszkańcy dbają o niego i go szanują. Z drugiej strony my pracujemy nad wzajemnym szacunkiem mieszkańców, nad ich wzajemnymi relacjami, co też ma wpływ na cały imaż ośrodka. Otwarcie na ludzi z zewnątrz minimalizuje stygmatyzację osób bezdomnych.
Les gens de l'extérieur qui viennent, peut-être qu'ils se sentent moins stigmatisés. C'est peut-être une explication.
Jest jeszcze jedna inicjatywa warta y, wspomnienia, mianowicie y, numer sto piętnaście, telefon, na który y, może zadzwonić z całej Francji każda osoba, która znalazła się w sytuacji, że nie może wrócić do domu, nie ma gdzie mieszkać. Ta osoba jest, jest informowana o miejscu pomocy, najbliżej miejsca, w którym się znajduje.
Kompleksowa pomoc socjalna osobom bezdomnym w Paryżu nie rozwiązuje wszystkich problemów z nimi związanych, nie eliminuje też osób bezdomnych z przestrzeni miejskiej. Jednak współpraca wszystkich szczebli samorządu oraz organizacji pozarządowych, jak również praca socjalna na najwyższym poziomie przynoszą wymierne korzyści.
Projekt Tworzenie i rozwijanie standardów usług pomocy i integracji społecznej jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.